Witam Was serdecznie, kochani, na moim kanale. Jak co tydzień zapraszam do wysłuchania szybkiej wróżby na kolejny tydzień. Na tydzień od 21 do 27 kwietnia 2019 roku. Jako że święta wielkanocne, z tej okazji chciałabym Wam wszystkim życzyć spokoju, radości, miłości, szczęścia, obfitości w każdej dziedzinie Waszego życia. Niech te święta Zmartwychwstania pozwolą Wam na nowo się narodzić. Pozwolą Wam odrodzić się, porzucić wszystkie troski, wszystkie zmartwienia, wszystkie ograniczenia i wejść w nowe życie, w swoje nowe życie. Życzę Wam, żebyście odkryli siebie na nowo, odkryli swoją lepszą wersję. A teraz przechodzimy do czytania. Jak wiecie, należy wybrać zestaw kart, talię kart, z której będzie czytanie dla Was. Popatrzcie, jest 4 talie. Pierwsza, druga, trzecia, czwarta talia. Zastanówcie się przez chwilę, w której talii będzie to czytanie dla Was. Pamiętajcie, że są to czytania ogólne. Nie z każdym z Was będzie to rezonować, ale mam nadzieję, że być może niektórym z Was pomoże zwrócić uwagę na istotne rzeczy w Waszym życiu. A więc zaczynamy. Talia numer 1. Jakie informacje ma ta talia dla Was na ten następny tydzień? Co ta talia do Was mówi? Mówi do Was przede wszystkim, żebyście przestali marzyć, tylko marzyć, a zaczęli działać. Żyjecie w takim swoim matriksie, w świecie iluzji, świecie marzeń i uważacie, że nie da się tego tak naprawdę odnaleźć w swoim życiu codziennym. I tutaj karty pokazują, żeby odnaleźć w sobie to poczucie bezpieczeństwa, odnaleźć w sobie taki pewnik, że wszystko zaczyna i kończy się na Was. Cokolwiek pomyślicie, cokolwiek wymarzycie sobie, jeżeli naprawdę będziecie chcieli to osiągnąć, to dacie radę. Nie zastanawiajcie się, czy to jest możliwe, czy nie. Jeżeli przyjmiecie, że tak, to jest możliwe, pojawią się sytuacje, pojawią się wydarzenia, ludzie, którzy pomogą Wam to zrealizować. Ten tydzień, nadchodzący dla Was tydzień, myślę, że przyniesie takie informacje dla Was, które będą Wam potwierdzały, że te Wasze marzenia mają szansę się zrealizować. I tego właśnie Wam życzę. Dziękuję ślicznie za wysłuchanie. Zobaczmy talię numer 2. Jakie informacje ta talia ma dla Was? A tutaj karty mi pokazują przede wszystkim, żebyście trzymali się swojego zdania, żebyście słuchali się siebie, to co czujecie, to co myślicie, dlatego że ten przyszły tydzień może być taki trochę swoisty rodzaj nerwówki. Mogą pojawić się informacje, plotki, niesprawdzone informacje, i które zaburzą Was spokój. Mogą pojawić się osoby, które będą próbowały wciągnąć Was w swoje własne rozgrywki. I tutaj karty mi pokazują, żebyście trzymali się z boku. Nie dajcie się sprowokować, nie dajcie się wciągnąć w dyskusję, w sprawy, które tak naprawdę Was nie dotyczą. Dzięki temu ten tydzień jakby pokaże Wam na nowo pewne sytuacje, które dzieją się gdzieś koło Was, ludzi, którzy w jakiś sposób mają duże znaczenie dla Was. Zobaczycie to jakby z drugiej strony. Tak jak to rzeczywiście jest, a nie tak jak ktoś próbuje Was do tego przekonać. Ten tydzień dla Was zakończy się takim spokojem, taką pewnością, że wszystko poukładało się tak, że tak jak ja chciałam, tak jak ja chciałem. Także tego Wam życzę. Dziękuję Wam ślicznie za wysłuchanie. Zobaczmy talię numer 3. Co ta talia dla Was tutaj ma do powiedzenia? Jaki ten tydzień będzie? Myślę, że to będzie tydzień zmian. Karta brama, która pojawia się tutaj na początku, zmiany, które będą zachodzić i w Was samych, i mam wrażenie, że dzięki temu też i na zewnątrz. To tak jakbyście sobie uświadomili wreszcie, że wszystko zależy od Was. To Wy decydujecie o swoim życiu, to Wy mówicie tak lub nie. I tutaj karty mi pokazują właśnie, że znajdziecie ten złoty środek na to wszystko. Takie sposób na siebie i na swoje życie. Zrozumiecie, w którym momencie robiliście błąd, w którym momencie zgadzaliście się na coś, co tak naprawdę nie było dla Was niekorzystne.
Nie dajcie podnieść się emocjom. Myślę, że dobrze by było czasem zrobić krok do tyłu, wycofać się, przyjrzeć się tej sytuacji. Ten tydzień z jednej strony związany także i ze świętami, spotkaniami rodzinnymi. Tutaj nie przekonujcie swojej rodziny na siłę do swoich racji, do swoich przekonań. Oni mają prawo wierzyć w to, co chcą, a wy macie prawo wierzyć w to, co wy chcecie. Nie przekonacie ich, oni nie przekonają was, więc co zrobić? Iść swoją drogą. I tutaj właśnie karty pokazują, że odnajdziecie tą drogę i sposób, jak działać, jak postępować, żeby to było jak najbardziej korzystne dla was. Dziękuję Wam bardzo za wysłuchanie. I zobaczmy teraz talię numer 4. Za dużo myślicie, tutaj karty pokazują. Jak dużo myślicie, to znajdziecie podobno problem tam, gdzie go przed chwilą nie było. Czasem trzeba po prostu zaufać. Zaufać, że wszystko dzieje się tak, jak powinno, że wszystko dzieje się w odpowiednim momencie dla Was, najkorzystniejszym dla Was. Zajmijcie się rzeczami, które Was uspokajają. Może to być Wasza praca, może to być Wasze hobby, coś, co pozwoli Wam właśnie zająć myśli. Dlaczego? Może inaczej, dzięki temu odnajdziecie spokój, odnajdziecie takie poczucie bezpieczeństwa, odnajdziecie harmonię, bo właśnie zrozumiecie, że tylko poprzez Wasze działanie Wasze życie może się zmienić. Tylko poprzez to, że podejmiecie konkretne decyzje, może coś się zmienić. Stać w miejscu i zastanawiać się, czy to jest dla mnie, czy nie dla mnie, czy to jest korzystne, czy niekorzystne, powoduje, że jeszcze więcej chaosu się wkrada. Natomiast jeżeli zrobicie pierwszy krok ku zmianie, wtedy pojawi się takie przeświadczenie, że wszystko jest okej. Może niekoniecznie od razu będzie to, nie wiem, efekt wow, ale myślę, że powoli, powoli te zmiany zaczną zachodzić w Was samych. Tydzień, dzięki któremu, czy podczas którego właśnie zrozumiecie, jak się nakręcaliście, jak nakręcaliście się na pewne sytuacje, ludzi.
I myślę, że odpuścicie. Wiele osób z Was odpuści, dzięki temu właśnie ten spokój pojawi się w Waszym życiu. Tutaj jeszcze <clears throat> informacja dla osób, <clears throat> przepraszam, które gdzieś mocno w tej chwili zajmuje ich praca, a jest to dobry czas na podjęcie nowej pracy. To były czytania na następny tydzień. Jeszcze raz życząc Wam dużo, dużo dobrego, spokoju i radości. Pozdrawiam Was ciepło.